Witam serdecznie. Masaże są jej pasją, drogą życiową, ale nie ogranicza się tylko do tego. Beata Janko, proszę powiedz, jak to wszystko się zaczęło?
W momencie, kiedy świadomie zaczęłam pracę nad sobą, zaczęłam się rozwijać.
Mhm. A kiedy to było?
Świadomie 10 lat temu. Zaczęły się dziać różne niezwykłe rzeczy w moim życiu, na które się otworzyłam. I pracując przez 23 lata w szkole, parę lat temu odeszłam z tej pracy, ponieważ zobaczyłam, że jakby chcę pójść w troszkę innym kierunku.
Mhm.
I pojawiły się właśnie masaże, praca z ciałem i nie tylko. Oprócz tego też praca z kobietami. Także jakby wiele dróg prowadzi do jakiegoś jednego celu, można powiedzieć.
Mhm. A co to znaczy praca z kobietami?
To znaczy, to są warsztaty dla kobiet, kręgi kobiet, tego typu rzeczy.
Mhm.
Pasjonuje mnie w ogóle prastara siła i mądrość, która drzemie w każdej kobiecie. I jakby w tym kierunku podąża moje serce. I bardzo mi zależy na świadomości kobiet, na otwartości,
Mhm.
na byciu ze sobą i na czerpaniu z tego, co mamy gdzieś tam w sobie najgłębiej ukryte. Myślę, że to jest bardzo ważne dla dzisiejszego świata, dla świata nas kobiet, dla świata mężczyzn, dla naszego wspólnego świata, żebyśmy budowali nowy świat po prostu, nie?
Mhm. Mhm. Bo przez ostatnie setki, tysiące lat kobiety są jakby przytłoczone.
Tak, no taka jest sprawa, że był matriarchat, potem patriarchat, a teraz przychodzi taki czas, żebyśmy zaczęli w końcu żyć w równowadze. Czyli nie było ani jednego, ani drugiego, tylko żeby była pełnia jedności między męskością a kobiecością.
Tak, zarówno ten matriarchat w starożytności, jak i później obecnie patriarchat jakoś się nie sprawdza, więc równowaga.
Tak, więc dlatego szukamy i myślę, że to jest ta podstawowa i najbardziej prawdziwa rzecz. Równowaga, harmonia i jedność też w tej dziedzinie, nie?
Mhm. Mhm.
Akurat czuję, że ponieważ bardzo dużo w swoim życiu otrzymałam od kobiet wsparcia i poczułam tą siłę i moją Biblią <laughs> kobiecą jest Biegnąca z wilkami, także czuję to bardzo wyraźnie, no i idę za głosem
Mhm.
tego wycia wilczycy.
Mhm.
<laughs>
I masaże są jakby takim dopełnieniem tej harmonii.
Tak, znaczy masaże w ogóle, no jeśli wierzyć w przypadki, a ja akurat nie wierzę, można powiedzieć, że <laughs> nieprzypadkowo, jak wszystko pojawiło się w moim życiu, po prostu poszukiwałam kogoś, kto przyniesie mi ulgę w moim duchowym cierpieniu, że tak powiem, i fizycznym.
Mhm. Mhm.
No i poszukując, odnalazłam w sobie, można powiedzieć, taki potencjał, że też w tym kierunku jakby powinnam podążać. No i tak zaczęła się moja przygoda, moja podróż właśnie też z masażem, z pracą. Właściwie głównie pracuję w tej chwili z masażem hawajskim lomi lomi. Jest to praca taka dosyć głęboka, na różnych poziomach się odbywająca, ale też zajmuję się masażem RATNAABHYANGA, to jest masaż ajurwedyjski, gorącymi kamieniami półszlachetnymi i masaż azjatycki bambusami.
Mhm. Mhm. Mm. A na czym to polega?
To znaczy masaż bambusami to są
Ten bambusami. Bo mi się to kojarzy z kijami brzozowymi, tak.
<laughs> nie specjalnie wykonane pałeczki bambusowe, kijki, które zawierają bardzo dużo krzemu i jakby doenergetyzują organizm, no powodują też takie efekty kosmetyczne dla kobiet.
Mhm.
Także w zależności od tego, co komu jest potrzebne, to odpowiedni masaż tutaj oferuję. W zależności od tego, jak czuje, czy jak osoba czuje, gdzie się najbardziej, w jakiej przestrzeni się najbardziej porusza.
Mhm.
I ja też mogę podpowiedzieć, także wtedy jeden z tych trzech masaży oferuję.
Mhm. A RATNAABHYANGA? Co to takiego?
RATNAABHYANGA to jest właśnie ten ajurwedyjski masaż gorącymi kamieniami półszlachetnymi. Różni się od tego zwyczajowo przyjętego, ponieważ nie są to kamienie bazaltowe, tylko kamienie półszlachetne, które też zawierają już same w sobie swoją jakąś moc leczniczą, tak? I to jest praca głównie z centrami energetycznymi, z czakrami, także no jest to też bardzo takie głębokie i doświadczające.
Mhm. Mhm. Lecznicze również.
Tak, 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 oczywiście.
Jakieś uzdrowienia takie nagłe się zdarzyły?
Mhm. Nie, nie miałam czegoś takiego, że nagłe uzdrowienie, natomiast uważam, że ja mam takie doświadczenie, że wszystko jest jakimś procesem, tak?
Mhm.
Oczywiście przyjmuję też tak, że może być nagłe uzdrowienie, natomiast w masażach, które ja wykonuję, przeważnie jest to jakiś proces i dzieje się tak, że w zależności od tego, jak bardzo otwarta jest osoba, która decyduje się na masaż, czy to tylko chodzi o doznania w ciele fizycznym, czyli chce się lepiej poczuć albo chce dostać odprężenia, to po prostu to przychodzi.
Mhm. Mhm. Tak.
Jeśli osoba jest bardziej otwarta, potrzebuje czegoś więcej, to też przychodzą potem różne rzeczy, łącznie z uzdrowieniami, tak?
Mhm.
Że oczywiście jest to proces, czyli wtedy taki masaż odbywa się nie jeden raz, ale na przykład 5 razy, musi być cykl, tak?
Mhm.
I są to procesy odbywające się no i na polu fizycznym, i na polu emocjonalnym, i duchowym, także jest to taka praca już kompleksowa później. Oczywiście Działamy tylko wspólnie razem z osobą i na tyle, na ile osoba pozwoli, ile chce, jak to czuje, tyle wchodzimy.
Mhm.
Więcej jakby nie da się po prostu, tak.
Więcej się nie da, tak czy inaczej.
<laughs> Tak.
To jeszcze może o lomi lomi powiedz parę słów.
Mhm. No więc to jest w ogóle mój ulubiony masaż. Ja najlepiej się w tym czuję, ponieważ uwielbiam pracować dłońmi. To jest masaż o prastarych bardzo korzeniach i tradycji, ponieważ jest to masaż, który wykonywali w świątyniach hawajskich kahunowie, czyli uzdrowiciele hawajscy.
Mhm.
A więc jest to już jakby samo w sobie wejście do jakiejś świątyni, tak?
Mhm.
Dla mnie ten masaż jest miłością, modlitwą dotyku, ja to tak nazywam, dlatego że przez delikatny bardzo dotyk, przez głaskanie, przez jakieś tam delikatne ugniatanie, przez delikatność pobudza się no, takie pokłady w nas tego
Warstwy.
warstwy, tak, ale tego, co w nas, co jest naszą największą potrzebą. Kiedy się rodzimy, to największą naszą potrzebą jest dostanie dotyku.
Mhm.
I myślę, że to jest ten masaż, który właśnie do tego się odwołuje, tak, czyli do tej naszej pierwszej potrzeby po urodzeniu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, że ten masaż właśnie pobudza to wszystko jakby do życia na nowo, tak?
Mhm.
Przez określone ruchy, bo ten masaż wykonuje się przy też tańcu takim specjalnym, więc to jest jakby połączenie ruchów masującej osoby, pracy z dłońmi, bo to jest praca z dłońmi i przedramieniami, więc jest to taki, można powiedzieć, odpowiednia muzyka, jest to taki rytuał no, świątynny i myślę, że on no, akurat w moim przypadku jest to coś, co bardzo, tak powiem, przynosi obfitości, ponieważ to widzę, nie?
Mhm. Mhm. Muzyka. Mhm. Mhm.
W klientach, w pacjentach, którzy przychodzą.
Mhm. Wspomniałaś o tych narodzinach, czyli mi się to kojarzy tak jakby ten masaż był jakby metaforą rebirthingu w pewnym sensie.
Tak, można też tak. To wszystko zależy od punktu patrzenia, tak, jak to widzimy. Ja doświadczam, pracując z osobami, że właśnie to jest coś takiego, że ten bardzo delikatny, głaszczący dotyk powoduje jakby powrót do tego takiego najistotniejszego momentu, nie? Kiedy wszystko się zaczyna tu na ziemi, tak bym powiedziała.
Takiego wewnętrznego dziecka też.
Tak.
Mhm.
Więc myślę, że może to też na tym poziomie jest, nie?
Mhm.
Praca.
To pięknie. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wszystkich tych, którzy mają potrzebę, zapraszam na masaże do Orendy. Moja strona internetowa to jest www.orenda-masaże.pl. Spotkajmy się po prostu i zobaczymy, co wyniknie z tego spotkania. Zapraszam.